Raz, dwa, trzy. Buła solo. O. Ej. Jazda. Ej. To rap, to styl, który wbija na głośniki. Tak samo, tylko może większa wartość tej liryki. To beat, to rym, który ma wiele możliwości. Mam nadzieję, że to słychać przy wzroście tej jakości. Ej, ej, ty, tej, elo siema, czy ty serio nie dostrzegłeś jeszcze tego nieskazitelnego brzmienia? Mój wokal prosto z podziemia reprezentuje tych, których się jeszcze nie docenia. Wow, całkowity wzrost jakości. Gdy majka trzymam w ręce, zaczynają być zazdrośni. Są żałośni, bo brakuje im spójności. W całej okazałości twórczość bez prawdziwości krzty. Ich styl niereformowalny, lirycznie niedokładny i w ogóle niepoprawny. Doskonale o tym wiem, że nadeszła nowa era, lecz zmiana barwy głosu kłopotliwie mi doskwiera. No bo ponoć wokal mam unikalny, chyba to czyni mnie aż nadto dokładnym. Dostaliśmy z Pelem tylko raz na pół gotówkę, za koncercik w RCKP od Rudego stówkę, stówkę. Nie miliony, chyba jesteś ziomek lekko popierdolony. Co ty myślisz, że z rapę jestem zarobiony? To ty chyba jesteś w stanie nieważkości przerobiony. Stan umysłu przeciążony masz, orzesz kurza twarz, potrzebny ci taj masaż. Drogę wskaże ci przecież wujek Google, bo to dzięki niemu czujemy się wciąż swobodnie. To rap, to styl, który wbija na głośniki. Tak samo, tylko może większa wartość tej liryki. To beat, to rym, który ma wiele możliwości. Mam nadzieję, że to słychać przy wzroście tej jakości. Ej, ej, ty, tej, elo siema, czy ty serio nie dostrzegłeś jeszcze tego nieskazitelnego brzmienia? Mój wokal prosto z podziemia reprezentuje tych, których się jeszcze nie docenia. Sprawdź to, całkowity wzrost jakości 2. Odpalam instrumental. Psychopata, muzyczny pasjonat. Jak tego posłuchasz, to dopiero się przekonasz. Gadka oldschoolowa, żadna nowa szkoła, bo ja do nowej szkoły na pewno się nie przekonam. Nie będę komentował, no bo nie ma czego. Każdy ma swój gust, moje zdanie co do tego. Powolutku rychtuję RAP, operuję słowem po swojemu, to się wie. Kładę wersy on top, piszę prawie non stop. Życie kręci się w koło jak jebane hula hop. A gdy coś robię, to już robię to na tip top. Mam na myśli w szczególności hip hop. Robię do przodu krok, progresik co rok. Bułeczka zaskoczy cię zapewne w nowy rok.